No dobrze, moje drogie. Czas wystawić waszą miłość do czekolady na próbę. No już, oddajcie to. A. Masz nam to później przynieść. Mam nadzieję, że kolejna runda będzie zgodna z zaleceniami lekarza. Ciekawe, co tym razem dostaniemy. He? Zróbmy szybką wymianę. Przysięgam, że ktoś stuknął mnie w ramię. Tak, Lili dostała czekoladę. O, już cieknie mi ślinka. Matko, i co ja mam z tym zrobić? Ups, przykro mi. Możesz pobawić się nową zabawką, podczas gdy ja zjem tę wyśmienitą czekoladkę. To trochę nie fair. Ups. Hej, Lili, podzielisz się? Nadjeżdża pyszna czekoladka. Oj, musi już wracać. Dotarliśmy do mety. Lana, lepiej poszukaj autka. Poczekaj, czy ta butelka przypomina ci kogoś? Wygląda jak klucz. To też wygląda jak klucz. Imponujące. Co ja mam niby z tym zrobić? Ja tam wiem, co zrobię. Może potrzebujesz pomocy, Lana? Hmm, no nie wiem. Tylko kawałeczek? Proszę. E, już nie chcę. Jak sobie życzysz. Pychota. Przykro mi, Lili, może dostaniesz czekoladę następnym razem. Zjedzone. Ola! Mam dla was kolejną niespodziankę. Jesteście gotowe? Zaczynamy. Tak, do dzieła. Czekoladowa rybka. Hurra! Wow, wygląda pysznie. Chyba wiem, co znajdę na talerzu. O nie, to obrzydliwe.
Uj, ale śmierdzi. No cóż, przynajmniej się nie rusza. To wcale nie jest fajne. Nigdy się z tobą nie zamienię. Nie rób tego, fuj! Nie wierzę, że ją polizała. Gratulacje, tym razem wygrałaś. Dasz małego gryza? No dobrze. Ej, to nie był mały gryz. Chyba Lili była głodna. Hej, zostaw coś dla mnie. Przecież musiałam jakoś pozbyć się smaku ryby. Hmm, ta runda będzie nieco ciekawsza. Ła, sprawdźmy, co tym razem dostaniemy. Gotowi? Hmm? Co mam niby z tym zrobić? A na talerzu Wiki czekoladowy make-up. Już mi ślinka cieknie. Hej, słodziaki, zasłużyłam na was. Poczęstuję się. Ciekawe, czy to mleczna, czy gorzka czekolada. Szminka?
Hmm?
Że mam się niby pomalować?
Hmm?
Ładnie pachnie. Skosztuję. Fu. Kevin, kumam, że jesteś facetem, ale chyba wiesz, że tego się nie je, co? Mam szminkę na zębach? E, tak, troszeczkę. Mm. Co nasza wróżka wyczaruje tym razem? Czuję, że to będzie coś fajnego. Obym dostała czekoladę. Ła, czekoladowy mikrofon. Zaraz, to też czekoladowy mikrofon? Pogubiłam się. Trzeba przyznać, że ciężko je rozróżnić. Nawet nie próbuj. Ja za to spróbuję i to całkiem dużego kęsa. Tak, to czekolada. Smaczna. Ciekawe... Wow, on działa. Myślicie o tym, co ja? Dać im trochę czekolady i patrzcie, co się dzieje. Widzę, że świetnie się bawicie, ale chyba czas dokończyć wyzwanie. Halo! Spróbujmy teraz przebić nasze ostatnie wyzwanie. Zawodnicy gotowi? O, kasa! A nawet lepiej, czekoladowa kasa. Mmm, i wygląda smacznie. Bez przeciągania zasmakujmy bogactwa. Ale pyszna! Kevin czeka na swoje bogactwo. Prawdziwe pieniądze? Nie wierzę, to lepsze niż jakaś tam czekolada. Wystarczy trochę dodatkowej gotówki i człowiek czuje się jak milioner.
Ej, gdzie kasa?
Hmm?
Uff, jeszcze sporo zostało. O, jak to? To nie fair. Dobra, mam jeszcze kasę z talerza. Nie. No dobrze, następne danie będzie trochę mniej obrzydliwe. To statuetki z rozdania Oscarów. Ale którą wolelibyście mieć? Prawdziwą czy czekoladową? O tak, to jest to. A jak tam twój Oscar, Wiki? Mm, średnio mi smakuje. Ale spoko, wolę być podziwiana za swoje aktorskie osiągnięcia. Chciałabym podziękować mojemu zespołowi one two three go, rodzicom i oczywiście mojemu najlepszemu przyjacielowi Kevinowi. Dziękuję. Wiki, Wiki, halo! Daj dziewczynie pomarzyć, przecież krzywdy nikomu nie zrobi. Ach, nieważne, mogłabym kiedyś dostać Oscara. Kto wie? Odkrywaj. Kaktus? Przecież to nie jedzenie. Dobrze, wymieszaj karty. Losujcie. Uuu, musisz go ugryźć, Wiki. Powodzenia. Sofii się upiekło. A Kevin zaraz skaleczy się w język. Mam pomysł. Kevin, nie! Na co czekasz, Wiki? Nie rób tego, okropnie się pokaleczysz. Żartowałem sobie wcześniej. Siedź tam, Kevin. Nie chcemy cię widzieć. Niemożliwe, mam nadzieję, że martwe. Kurczę, dużo tych macek. Wow! Ej, chyba się poruszyło. A, Kevin! Na co czekasz, Sofia? Rozdawaj karty. Uff, co za szczęście, nic. No nie, naprawdę mam to ugryźć? To oznacza, że będziesz musiała polizać, Sofia. No dobrze, ty obślizgły potworze z niezliczonymi mackami. Czas cię skosztować. To najobrzydliwsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłam. Założę się, że smakuje tak samo źle, jak pachnie. Uważaj na głowę! Nie, pójdę ją włożyć do wody.
Mokry pokarm dla psa. Fuj, ale to okropnie śmierdzi. Bez zbędnych ceregieli, rozdawaj. Tak, ale mam szczęście. O nie, muszę to polizać? Już mi niedobrze. Dlaczego dałam się w to wrobić? Dasz radę, Sofia. Wierzymy w ciebie. E, musimy patrzeć. Szybko, bo zwymiotuję. Dlaczego akurat ja mam trzymać jej wiadro? Jedzie ci z buzi. Miejmy to za sobą. Smakuje trochę jak stara fasolka. Mogło być gorzej. Fu, pogięło cię, Kevin?